Nowe dokumenty wyciekłe z Federalnej Komisji Handlu ujawniają fascynujące informacje o nadchodzących projektach Bethesdy. Wśród nich wymienione są Oblivion Remaster, Doom Year Zero, Fallout 3 Remaster, Dishonored 3 i kontynuacja Ghostwire Tokyo. Chociaż kilka planów zostało zmienionych od czasu opublikowania dokumentów w październiku zeszłego roku, sugestie dotyczące tych gier wydają się logiczne, zwłaszcza zważywszy na sukcesy wcześniejszych tytułów tych serii. Nie wiadomo jednak, które z tych gier trafią na PS5. Polskie studio Blam Entertainment, znane z produkcji RPG Gimel The Broken Prophecy, udostępniło prolog swojego najnowszego city buildera, Builders of Greece. Gra, inspirowana kultowym Zeus, Pan Olimpu, pozwoli graczom na wczesne zapoznanie się z produkcją poprzez darmowe demo dostępne na Steam. W pełnej wersji spodziewać się można dziesiątek budynków, rozbudowanego systemu zarządzania, a także elementów handlu, polityki czy wojny. Pełna wersja gry nie posiada jeszcze dokładnej daty premiery. Polskie studio Event Horizon daje kolejną szansę do testowania ich nadchodzącego RPG Dark Envoy przed oficjalnym wydaniem. Aby uzyskać dostęp do wersji testowej gry, zainteresowani muszą dołączyć do oficjalnego Discorda studia i zgłosić swoją chęć udziału. Nowa wersja testowa oferuje funkcje, które nie były dostępne we wcześniejszych wersjach demo. Dark Envoy opowie historię dwójki rodzeństwa w świecie magii i technologii z możliwością rozgrywki solo lub kooperacyjnej. Premiera gry na PC jest zaplanowana na 24 października. W najbliższych tygodniach subskrybenci Xbox Game Pass otrzymają dostęp do 6 nowych gier, w tym aż 5 premierowych tytułów. Do oferty zostaną dodane m.in. Lies of P, Party Animals, Payday 3, Cocoon oraz The Lamplighters League. W październiku zadebiutuje także Gotham Knights. Niestety kilka gier, takich jak Outriders czy Weird West, opuści strefę serwisu do końca września. Mroczna adaptacja powieści Pinokio pod tytułem Lies of P zadebiutowała na PC, PlayStation 4 oraz 5, Xbox One i Xbox Series X oraz S. Gra nieoczekiwanie pojawiła się wcześniej w Xbox Game Pass i pomimo dodania zabezpieczeń antypirackiego Denuvo odnotowała udany start na Steam. Recenzje chwalą ją za imponującą oprawę wizualną, dźwiękową oraz intrygującą fabułę, osiągając średnią 81 na 100 na Metacritic dla PS5, 82 dla PC oraz 84 dla Xbox Series X. Debiut Payday 3 we wczesnym dostępie napotkał na szereg problemów technicznych. Użytkownicy PlayStation 5 otrzymali starszą wersję gry, co wywołało duże rozczarowanie. Producent gry Andreas Hall Penninger potwierdził problem i zapewnił o pracach nad poprawką. Jednakże wśród społeczności trwa debata, kto ponosi odpowiedzialność, twórcy czy Sony. Pomimo że kwestie techniczne dotknęły również użytkowników PC oraz Xboxa, najbardziej niezadowoleni pozostają gracze na PS5, z których wielu domaga się zwrotów pieniędzy za wczesny dostęp.
Najnowsze informacje dotyczące gry The Elder Scrolls 6 wskazują, że nie zadebiutuje ona na konsolach PlayStation 5. Będzie dostępna wyłącznie na PC oraz konsolach Xbox. Co więcej, według oficjalnych źródeł premiera tej gry nie nastąpi przed 2026 rokiem. Firma Unity przeprosiła społeczność deweloperską za kontrowersyjne zmiany w warunkach korzystania z ich silnika graficznego. Po falach protestów, w tym wyłączeniu technologii reklamowej Unity przez twórców gier mobilnych i decyzji o przenosinach na inne silniki, firma zapowiedziała korektę w swojej polityce. Pomimo zapowiedzianej aktualizacji, niektórzy deweloperzy nadal wyrażają nieufność. Pierwszy dodatek do historycznego RTS-a Age of Empires 4, zatytułowany The Sultan's Ascent, zadebiutuje 14 listopada na PC oraz konsolach Xbox. Ujawniono, że będzie to największe DLC w historii serii, skupiające się na Bliskim Wschodzie podczas wypraw krzyżowych. Dodatek wprowadzi 8 misji, dwie nowe cywilizacje, Japończyków i Bizantyjczyków, 4 warianty istniejących już nacji, 10 map oraz 2 biomy. W grze pojawią się też nowe umiejętności, bohaterowie oraz mechaniki, a walki toczyć będą się zarówno na lądzie, jak i na morzu. Podczas prezentacji Like a Dragon Direct Sega wraz z Ryu Ga Gotoku Studios ujawniła szczegóły dotyczące najnowszej odsłony serii Yakuza, Like a Dragon Infinite Wealth. Ta bezpośrednia kontynuacja gry Yakuza Like a Dragon z 2020 roku zostanie wydana 26 stycznia 2024 roku na PC oraz konsolach nowej i poprzedniej generacji. Pokazane materiały wideo prezentują system walki, różne profesje, minigry oraz innowacyjne mechaniki, jak zdolność Kiryu do przełączania się między systemami walki. Bandai Namco zapowiedziało otwartą betę Tekkena 8 od 20 do 23 października tego roku na PS5, Xbox Series X oraz PC. Zainteresowani mogą rejestrować się do 11 października, ale uczestnicy lipcowych testów mają gwarantowany dostęp. Beta wprowadza nowe opcje graficzne, zmieniony balans oraz dodatkowe treści w postaci mapy Ortiz Farm i trzech postaci: Ravena, Azucene i Fenga. Premiera pełnej wersji gry zaplanowana jest na 26 stycznia przyszłego roku. Ubisoft Ivory Tower ogłosiło, że ich wyścigowa gra The Crew Motorfest jest najlepiej ocenianą odsłoną serii The Crew, notując również rekordowy weekend otwarcia pod względem sprzedaży i aktywacji przepustki sezonowej. Ahmed Boukhaifa, dyrektor studia, wyraził swoje podziękowania dla społeczności i zapowiedział regularne aktualizacje z dodatkowymi treściami. Choć gra odnosi sukcesy, The Crew Motorfest będzie musiał stawić czoła rywalizacji z tytułami takimi jak Forza Horizon. Ekscytacja wśród graczy narasta po tym, jak Valve dało do zrozumienia, że premiera Counter-Strike 2 może mieć miejsce już za tydzień. Mimo niedawnych dużych aktualizacji, wiele osób wciąż jest przywiązanych do oryginalnego CS Source. Sugestywny wpis na Twitterze z konta CSA 2 z pytaniem, co robicie w przyszłą środę 27 września, podsyca plotki. Niemniej jednak to może być jedynie wstęp do zapowiedzi lub prezentacji z dokładną datą premiery.
Włoskie studio Jyamma Games przedstawiło zwiastun swojej najnowszej produkcji Enotria: The Last Song. Bazująca na silniku Unreal Engine 5 gra wyróżnia się barwną grafiką oddającą piękno włoskiej architektury i krajobrazów w ciepłych, jasnych barwach. Tytuł planowany na rok 2024 trafi na PC, PlayStation 5 oraz Xbox Series X oraz S. W świecie inspirowanym włoskim dziedzictwem gracze będą walczyć z klątwą Canovaccio, zmieniającą mieszkańców w bezduszne istoty. Mimo nieprzyjaznego otoczenia, gracze odnajdą również sojuszników podczas tej ciężkiej podróży. Nowa gra od studia Piece of Cake Fabulous zatytułowana Fantastic Haven wchodzi na rynek pod skrzydłami Goblinz Publishing. W tym urokliwym tytule gracze zostaną przeniesieni do świata, w którym postęp technologiczny zagraża równowadze magii. Misją będzie ochrona stworzeń oraz przywracanie magii w azylu, którym gracze zarządzają. Opieka nad stworzeniami i dyplomacja z mieszkańcami to kluczowe aspekty rozgrywki. Gra przeznaczona jest na PC, a jej debiut przewidziany jest na drugi kwartał przyszłego roku. Dokumenty z rozprawy Microsoftu z Federalną Komisją Handlu ujawniają potencjalne plany giganta z Redmond dotyczące wycofania się z branży gier w zależności od sukcesu Game Passa. Ostatnio Microsoft wprowadził Game Pass Core, następcę Live Gold, jednocześnie rezygnując z oferty testowania usługi za niską cenę. W kontekście tych zmian Phil Spencer, osoba kierująca marką Xbox, wskazał na prezentację przewidującą wzrost liczby subskrybentów Game Passa z 40 aż do 110 milionów w ciągu 7 lat. Spencer podkreślił, że jeśli firma nie będzie robiła postępów poza konsolami, mogą opuścić branżę gier przed 2030 rokiem. Istotne jest również nadchodzące potencjalne przejęcie Activision Blizzard przez Microsoft, co może wpłynąć na przyszłość Game Passa. Warto też zaznaczyć, że dodawanie gier do Game Passa jest kosztowne, z niektórymi tytułami osiągającymi koszty nawet do 300 milionów dolarów. Criterion Games, studio znane z serii Need for Speed, skierowano do pracy nad marką Battlefield w ramach nowej struktury EA. Po umiarkowanym sukcesie ostatniej odsłony NFS, Unbound, firma ma nowe plany dla brytyjskiego zespołu. Chociaż przyszłość Need for Speed pozostaje niejasna, Vince Zampella z EA deklaruje ciągłe zainteresowanie tą serią i planuje przemyśleć jej przyszłość z kluczowym zespołem Criterion. Możemy więc oczekiwać nowej odsłony NFS, ale może ona różnić się od poprzednich. Nadchodzący hit na PlayStation 5, Marvel's Spider-Man 2, osiągnął złoty status, co oznacza zakończenie prac nad grą. Studio Insomniac Games potwierdziło datę premiery na 20 października. W sequelu gracze będą mogli wcielić się zarówno w postać Petera Parkera, jak i Milesa Moralesa, eksplorując większy Nowy Jork, w tym nowe dzielnice Queens i Brooklyn. Gra będzie oferować ulepszoną grafikę z technologią ray tracingu oraz bardziej dynamiczne poruszanie się po mieście. W fabule bohaterowie stawiają czoła Kravenowi Łowcy, Jaszczurowi oraz wpływom symbionta Venom na Petera.
Cyberpunk 2077 wprowadza obszerną aktualizację 2.0, której celem jest przemodelowanie kluczowych elementów gry. Wprowadzono znaczące zmiany w działaniu policji NCPD, która teraz patroluje ulice i rusza w pościg w razie przestępstwa. Dodatkowo gracze zyskają możliwość walki w pojazdach i przycinania opon. Patch przynosi również poprawki błędów, ukraińską wersję językową, DLSS 3.5 i ulepszenia interfejsu. Mimo licznych usprawnień, ważne jest uwzględnienie nowych wymagań sprzętowych, w tym konieczności posiadania dysku SSD. CD Projekt Red zaleca rozpoczęcie gry od nowa, by w pełni doświadczyć wszystkich zmian. Na targach Tokyo Game Show 2023 Capcom odsłonił 9-minutowy fragment rozgrywki z Dragon's Dogma 2. Reżyser Hideaki Itsuno komentuje prezentowany materiał, wprowadzając graczy w klasy postaci. W grze dostępne będą cztery podstawowe klasy: wojownik, łucznik, mag oraz złodziej. W miarę postępu odkryjemy zaawansowane klasy, z których pokazane zostały Mystic Spearhand i Magic Archer. Tytuł trafi na PC, PS5 oraz Xbox Series X oraz S, ale data premiery wciąż pozostaje nieznana. Wydawca Paradox Interactive oraz zespół C-Prompt Games, za którym stoją twórcy takich hitów jak Age of Empires 2 czy StarCraft 2, zaprezentowali Millennia. To turowa strategia, gdzie gracze prowadzą swoją cywilizację od epoki kamienia aż do współczesności. Zawodnicy będą mogli odkrywać innowacyjne technologie, kształtować unikalną ścieżkę rozwoju narodu, a także angażować się w zróżnicowane działania, od wojen po zarządzanie podwodnymi metropoliami czy interakcje z obcymi cywilizacjami. Premiera przewidziana jest na rok 2024. Miłośnicy tolkienowskiego świata dostaną coś świeżego. Weta Workshop, nowozelandzka firma znana z produkcji nad efektami specjalnymi dla Władcy Pierścieni oraz filmami Avatar, wraz z Private Division ujawnili teaser gry Tales of the Shire. Premiera gry jest zaplanowana na 2024 rok. Gra prawdopodobnie pozwoli graczom na doświadczenie spokojnego życia hobbickiego w Shire. Jest to interesujące podejście odbiegające od tradycyjnie epickiego charakteru gier osadzonych w Śródziemiu. Chociaż szczegóły wciąż są skąpe, zwiastun sugeruje skupienie się na niziołkach. Z kolei wśród innych produkcji tolkienowskich Return to Moria ma premierę za miesiąc, natomiast The Lord of the Rings Gollum spotkał się z negatywnym odbiorem. Fani muszą uzbroić się w cierpliwość, czekając na więcej informacji o Tales of the Shire. I to już wszystko w tym podsumowaniu tygodnia. Do usłyszenia w następny weekend. Mówił do Was Szymon, trzymajcie się, cześć!